Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie unboxing paczuszki, w której znajdują się petardy do testów.
E, Zapłaciliśmy za nią trochę mniej niż około sto pięćdziesiąt złotych, nie?
Około sto pięćdziesiąt złotych, jak widzicie, paczuszka nie jest jakaś mega, yy, jakoś mega wielka. A co jest w środku, no to zobaczycie już za chwilę.
Także zapraszamy do oglądania. Także mamy już paczuszkę, no i otwieramy. O.
Chyba otworzyliśmy od dupy strony, za przeproszeniem.
No tak mi się wydaje. No i mamy tutaj single shoty, dum, bum.
Pokazuj tutaj. Dalej mamy yy, petardy dum bum sto dwadzieścia decybeli. To są petardy czy emitery dźwięku? Yy, petardy, petardy błyskowe.
Tutaj mamy emitery dźwięku, nie? Zena.
Zena, Nitrate. Pokaż tył opakowania. To są y, emitery dźwięku. Yy, przeczytaj. Emiter chyba. Emiter dźwięku. Jeżeli dobrze, jeżeli dobrze y, kojarzę, nie?
Tutaj mamy dwie paczki mniejszych petard, Dum Bum F dwa i Explosive dwójki.
Dalej. Yy, korsarze.
Korsarze.
I ogólnie zrobimy sobie pojedynek, bo jeden z widzów właśnie wysłał nam yy, pieniążki w paczce i zapytaliśmy się go, czy chce, aby te pieniążki yy, były po prostu konkretnie, tak, konkretnie na coś przeznaczone. I właśnie powiedział, że chce pojedynku yy, tych właśnie petard, yy, czyli petard yy, Korsarz od Jorge z petardami dum bum F dwa. Pokaż.
Z właśnie tymi.
I zrobimy sobie niedługo taki właśnie pojedynek, ponieważ F dwa są w cenie właśnie Korsarzy, a gdyby okazało się, że są one po prostu yy, takie same, jeżeli chodzi o moc, no to wiecie, w przypadku petard dum bum F dwa macie dwadzieścia sztuk tylko w opakowaniu, a tam macie sto, więc
A tam macie sto, nie? Także byłby to hit. Dalej mamy Dum Bum F trzy.
F trzy dokładnie. Dalej mamy yy, petardy Black Demon, jest folia, trochę nie widać, ale no nawet fajnie się prezentują.
Nie widać, widać.
dziesięć sztuk w opakowaniu.
Dalej mamy jeszcze mniejsze petardy, które zrobiły bardzo duże wyświetlenia na naszym kanale.
Dum Bum Nano.
Są to Dum Bum Nano.
Dalej mamy petardki Dum Bum dwa G plus od Klaska.
dwa G plus. Fajnie wspominam.
Nowe Vipery, yy, które mają ile na na yy, sztukę?
dziewięć osiem grama, czyli mają po pół, no jakoś pół grama, nie?
Po pół gram, nie? Odłóż. Dalej.
Mamy petardy, emitary T P dwa,
Emitery dźwięku T P dwa. Będziemy sobie to wszystko testować yy, jeszcze do końca roku, także zobaczycie.
Dum Bum dwa G.
Mamy też zamiar zrobić fajn, bardzo fajny odcinek z Dumbumami. Yy, a jaki to zobaczycie w grudniu. Jeżeli chodzi o jeszcze takie informacje, tutaj macie Viperki właśnie. Jeżeli chodzi o jakieś inne informacje, to mamy zamiar też niedługo zakupić kamerę. Także no jakość na kanale yy, poprawi się znacząco.
Poprawi się znacząco, myślę, nie? I Dum Bum Mini.
Dum Bum Mini. Yy, pokaż to wszystko w kadrze, jak to wygląda. Tutaj już nic nie ma.
Mamy masę dumbumów, zobaczcie. Taki unboxing e, nagrywany na szybkości. E, postanowiliśmy, że sobie zakupimy jeszcze paczuszkę z materiałem do testów, bo idzie sezon i po prostu no wszystko się po prostu zaczyna wyświetlać, nie?
I zaczyna kończyć, nie?
Na kanale.
Też.
I zaczyna kończyć właśnie. Albo drożeć. Zobaczcie jakieś...
Znaczy, chodziło mi kończyć w sensie w naszym stanie magazynowym.
Aha. Ale też dużo już towaru znika, tak? Z tej...
No tak, to, to też. No także tak się to wszystko prezentuje. Mamy tutaj single shoty. Tych jestem ciekaw naprawdę, zobaczymy.
No przetestujemy sobie je też.
No bo koszt nie jest mały, nie? No, także to by było na tyle.
Z takich tutaj produktów, które zobaczycie najszybciej na naszym kanale, to myślę, że będą na pewno Viperki, bo to jest nowość i będziemy chcieli to jak najszybciej przetestować. Gdzieś tam potem, może w grudniu, zrobimy sobie pojedynek Viperów starych z tymi Viperami nowymi.
Też myślę, że dosyć szybko będzie Zena, nie?
No, bo nowości to są, nie?
No tak. Dobra, także dziękujemy za oglądanie. Jeżeli się taki krótki odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę.
Napiszcie, czy wy coś zamawiacie, bo jak widzicie, my tutaj się zaopatrujemy.
Powiększamy asortyment.
Powiększamy asortyment i też podejrzewam, że za jakiś miesiąc, może gdzieś na początku grudnia też wleci jakaś druga paczka.
Bardzo możliwe.
Bardzo możliwe, bo jak wiecie, no już na początku roku zamówiliśmy bardzo dużo towaru. Tutaj będziecie mieli gdzieś w, w załączniku yy, nasze stafy, bo też nagrywaliśmy yy, w ciągu roku, więc sobie luknijcie.
Jeżeli jesteście zainteresowani, to luknijcie, nie? No i to wszystko, także dzięki i siemanko.
Trzymajcie się, strzała i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału.